Już kilka lat po zakończeniu II wojny światowej Olsztyn mógł poszczycić się wybitnymi osiągnięciami kajakarzy. Nie inaczej jest też obecnie. Kwalifikacja Mateusza Kamińskiego na Igrzyska Olimpijskie w Tokio 2020 oraz 3 złote i 2 srebrne medale naszych kajakarzy na Mistrzostwach Polski w Poznaniu są najlepszym tego potwierdzeniem. Z naszymi medalistami spotkał się wczoraj prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz, aby pogratulować sukcesów i życzyć kolejnych zwycięstw. Wyniki sportowców budzą uznanie, możliwe są jednak do osiągnięcia przy silnej woli i konsekwentnej pracy.
Bazę mamy super. Od 4 lat nowy obiekt wybudowany z szatniami, prysznicami, pomieszczeniami na sprzęt, także mamy wszystko, co w tej chwili nam potrzeba.
Szkoła Mistrzostwa Sportowego to jest strzał w dziesiątkę. Tam bez problemu uczniowie mogą pogodzić sport z trenowaniem. Nauczyciele są bardzo pomocni, wspierają, dopingują.
Jest baza szkoleniowa, jest wsparcie. Żeby jednak nie było tak sielankowo, zobaczmy, jak wygląda druga strona medalu.
To jest bardzo trudny sport. Czasem nawet mówię, że to jest sport ekstremalny w momencie, kiedy wieje, leje na wodzie, trzeba być, trzeba zrobić trening.
Trudna dyscyplina, szczególnie w zimie, gdzie jeżeli ktoś się wywala do zimnej wody, to łatwo się zniechęcić, tak? No i też dużo wymaga czasu właśnie na poświęcenie na naukę utrzymania równowagi. No ale potem dużo czasu trzeba poświęcić, bo to nie tylko są kajaki, jeżeli się trenuje kajaki, tylko i bieganie, i pływanie, i siłownia.
Droga do sukcesów nie jest usłana różami i na pewno nie każdy zostanie wybitnym sportowcem. Zapytajmy na koniec, czy pot i łzy wylane na treningu kształtują coś poza wysportowaną sylwetką.
Myślę, że najbardziej bycie upartym, bo to jest chyba najważniejsze, żeby mimo wszystkiego, mimo każdego upadku, które się pojawiają bardzo często w naszym sporcie, to żeby się podnosić i walczyć i ta wytrwałość jakby prowadzi tylko do sukcesu.
No, nabywa się tam dużo dobrych cech, jak wytrwałość, upór w dążeniu do celu, ale potem ten upór można wykorzystać w samym życiu, czy już w pracy, jak się skończy uprawianie sportu.
To jest doskonała lekcja przygotowania do życia tego dorosłego, zawodowego, kształtowania charakterów, kształtowania postaw. Mówię tutaj o sporcie, a wobec tego bądźmy aktywni, uprawiajmy sport, odnośmy sukcesy.